No i cholera oczekiwanie na... Cholera, na walkę, która nastąpiła.
Everything was uneventful.
O, i teraz oczywiście, że doktorek jako wsparcie, reszta na bitkę. Julka z połową cholera odwagi. No nic, postaramy się to jakoś coś z tym zrobić. Lecimy.
Razzle dazzle.
Okej, kto to teraz? Dazzle. Znowu ta przeklęta miejscówka. Na szczęście nikogo w środku nie widać. Ilu tych... Aha, na razie mnie nie widzą, więc jestem cały wyluzowany. I z chęcią bym pobiegł sobie za belkę. O, i tyle, i tyle.
Time to get a move on.
Vincenzo. To byś z chęcią pobiegł za kwiatka. W sumie to nikt cię nie widzi, więc leć.
Vigilant.
Julcia, tędy.
Cry wolf.
I Wolf tędy.
Razzle dazzle.
Znowu Dandys. Znowu Dandys.
Time to get a move on.
Vincenzo. Gdzie ten Dandys stoi? Na pierwszym schodku, więc ty, powiedzmy sobie szczerze, ty też zajmiesz sobie pozycję na pierwszym schodku.
Blaze it.
I czekasz na Julkę, bo ona będzie niesamowicie przydatna w tym miejscu. A ty na Wolfa.
Let's get it done.
Okej. No i raz kozie śmierć, jak to się mówi. 9 punktów akurat mi to zajmie, dobiegnięcie tutaj. I schowanie się za fotel.
I'll take care of him.
O, Holender. O, Holender. Punktów ruchu masz mnóstwo. 11. Biegnij tu, za kwiatka. Są w uwadze. I można strzelać w tego gościa. 84%. On ma dwururę. Ten ma pistolet. Cholera, on jest trochę groźniejszy. A, idź. Dobra, w tego. Wchodzi. Wchodzi. Wchodzi.
Yeah.
Przypływ.
Bardzo ładnie. Zostawiłem go z czwórką życia.
Razzle dazzle.
Dazzle. 10 punktów ruchu. Dobiegniesz tu? Dobiegniesz. Świetnie.
Shall we dance, sweetheart?
Kogo ty widzisz niby? Tego i tego. Z dwururą również. Ale zanim on dobiegnie, to powiedzmy sobie szczerze, że ja już zniknę. Ty się schowaj za kwiatka.
Shall we dance, sweetheart?
Schowaj się za kwiatka. I oczywiście, że spróbujesz przeatakować tych dwóch gości. Chociaż nie, w swojego będziesz walił, to niezbyt przyjemne. A tutaj masz trzech do ostrzału aż. Wow. Mizerny procent, ale no i właśnie, całe, wszystko poszło jako pudło. Więc jeszcze raz, oczywiście, że pudło ponownie.
I'll go to great lengths.
Julcia, 9 punktów ruchu, nie zmieścisz się, więc musisz zająć jakąś taką dogodną, dogodną pozycję do strzelania obydwu. I ta dogodna pozycja będzie tutaj. Mam taką nadzieję. W sumie to mogłabyś trzech ostrzelać. Nie, trzech nie mogłabyś. Możesz ostrzelać... Tak, trzech możesz ostrzelać. Elegancko. Tylko że oni są pochowani cholernie. Ale trafiłaś obydwu, wow. I jeszcze straszakiem. Oberwał ponownie. Świetnie. I jeszcze Wolf mi został.
Let's get it done.
Wolf z dziesiątką punktów ruchu. Wolfie, ty się ruszysz tutaj. Jeden już leży. Widzisz tylko jednego. Tylko jednego. Ale ja bym rzucił granatem może. Tak tylko, żeby zablokować im możliwość ukrywania się w tych miejscach. Przy ścianach i w środku tych kontuarów. To może być sensowne. Oni będą musieli się ewakuować. Jeszcze możesz strzelić z przycelowaniem. Tego 33%. Wow, weszło, ale dalej ma 3 punkty życia do choroby. I teraz szeryf szarżuje z dwururką i trafił. A idź. No ty miałeś niby być schowany.
All right, let's go.
A. 14 punktów ruchu. Świetnie. W tego gościa 60% tylko. Tylko 60%, a tego 21.
Kiepsko. Czyli z przycelowaniem w tego koleżkę. Ładnie. Ładnie. 80%. Pudło. I ostatni strzał już wszedł.
Let's dance.
Dandys. Dandys, czy ty masz dobrą pozycję na tego gościa? Nie bardzo. Nie bardzo. A gdybyś tutaj podskoczył? Bądź... Dobra, olać. Stoisz w tym miejscu i próbujesz... Nie, nie stoisz w tym miejscu. Chłopie, rusz się. O, i teraz masz cel na dwóch. Mizerny, ale zawsze. No właśnie, pudło. Holender. I znowu pudło.
Blaze it.
Julciu, gdzie ty możesz się schować jakoś sensownie? Huhu. Gdzieś musisz. To jest jednoznaczne. Tu na przykład. Bo już leciutko, leciutko oberwałaś i teraz masz cela na naprawdę sporą ilość przeciwników, plus na jednego naszego. Wow. No niestety, muszę w niego strzelać.
Die in a volley.
Spudłowo. O, i ten dostał! Elegancko. Elegancko. Może obniżyć odwagę temu gościowi. To może spowodować, że on wybiegnie z tego pomieszczenia i się odsłoni. Jeszcze mogę przypływ wykorzystać, ale przypływ będę chyba trzymał na lepszą okazję. Policjancie, co ty zrobisz? Gdzie ty w ogóle jesteś? Ładnie. Ten nie zdechł jeszcze. I o, flankował mnie.
Cry wolf.
O, flankował mnie. Ile on ma życia? W cholerę. Na szczęście jest bez osłony. 58% tylko. Żartujecie sobie?
58%, no co jest? Na szczęście oberwał. I szeryf. Czyli ten gość z dwururą. Cholera! Łotają we mnie jak w kaczki. Okej. No to co? Dandys tu wykończy tego gościa. To jest jednoznaczne. I jeszcze się będzie w stanie przemieścić. Natomiast mnie by interesowało <clears throat> ostrzelanie tych kolesi, ale najpierw musiałbym podbiec, co nie powinno stanowić problemu. Dowody są tutaj. 90%? 90% na tego koleżkę mam. A na tego 78%. Wow. A z tym 88. Huhu. To są przynajmniej dwa strzały.
Nothing personal.
Zdechł. Elegancko. Jeszcze w tego mogę strzelać. Przynajmniej dwa razy. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. I koniec tury niestety. Julcia teraz. Julcia, która może się schować za kwiatka i łotać w... Do cholery, obejmujesz naszych. To tak paskudnie. 6 punktów ruchu. Tutaj ci się zajmie 7 schowanie. A. Może by się przemieścić tutaj wstępnie. I na przykład jeszcze tu. I teraz może obejmiesz przeciwników, a swoich zostawisz przy życiu. Holender. Kiepsko to widzę. No nie da rady. Dobra, rypiemy. Na szczęście spudłowała w swojego. Ten zginął. Jeszcze ma straszaka, który tak naprawdę gówno może tutaj zrobić. No właśnie. I odsłoniła się tylko. Dandys. Musisz ratować Julkę.
I'm just too ritzy to die.
Oho, ty siebie musisz ratować. Ty siebie musisz ratować. Czy to się odnawia, czy tylko raz... Uzupełnia się przy zabójstwie. Świetnie. I Dandys, ty, cholero jedna, nie możesz tu się schować? Really?
0 punktów ruchu. No genialnie. I odsłonięty jesteś. Do cholery, jak ja głupi jestem. Z przycelowaniem w tego gościa. Wow, oberwał. Oberwał, ale to i tak będzie w następnej turze do mnie strzelał. O. A, ten jeszcze skądś wyskoczył.
In business.
Nie wiadomo skąd. Ty się ulecz, chłopie. Czemu ja wcześniej nie zauważyłem? Do cholery, <laughs> znowu ten sam błąd. Możesz tylko strzelać, okej. 28%. Najpierw powiedzmy, że zwróć swoją uwagę na ten teren i masz 33%, oczywiście, że blok. Obydwu krwawienie wpakował.
All right, let's go.
Co za dziad. Ile ty masz na niego? 63%, a z takim strzałem 90%. Jedziesz.
Nothing personal.
Zginął. Do cholery, mogłeś się schować w sumie. I w tego jeszcze możesz pocelować. I masz na niego 61% jeszcze. Pudło. Julcia.
I'll go to great lengths.
Julcia, 9 punktów ruchu. Nie dobiegniesz. Tutaj dobiegniesz. <clears throat> I możesz strzelać w niego, nie zahaczając w Vincenza. 42%. Wykorzystaj to. Oczywiście, że pudło. Do cholery, ile tych policjantów w ogóle jest tutaj jeszcze? Jeszcze straszakiem. Oberwał od straszaka, świetnie. Dandys.
Baby's a bear cat.
Dandys. Gdzie te dokumenty są? Tutaj gdzieś. No tak czy tak to musisz zasuwać. 8 punktów ruchu. I możesz oczywiście, że strzelać do tego koleżki. 5% masz na niego aż. Niestety pudło. I pudło. I policjanci z dołu biegną. Wow. Wow. I Wolf obrywa straszliwie.
My time is limited.
Wolf, weź ty się schowaj leciutko. O! I możesz w tego gościa za 59, 67%. Trochę niewiele. Chociaż w sumie najpierw weź, że ty się uzdrów z tego krwawienia paskudnego. Wolf. Dokładnie. I możesz strzelać 59%. Pudło.
Następny policjant. Ja nie mogę, Julka. Nie, Wolfa atakują.
Time to get a move on.
Uff, spudłował na szczęście. Ty, zostało ci życia niewiele. Zostało ci życia niewiele. Ja bym to z chęcią sobie wykorzystał. 71% i 86. Weszło. 81. I pudło do cholery. Julka.
Blaze it.
Julka, ty lecisz tutaj. No sorki, ale takie życie. Dobrze, dwa razy oberwał.
Baby's a bear cat.
Dandys. Dandys. To by się przydało wrócić, wiesz, chłopie. Chociaż to by się przydało lecieć do tego pokoju powolutku. I ostrzeliwując się przy okazji. Tak tylko sobie samemu sobie przypominam, że warto było strzelać. Wow, oberwał. I jeszcze takim strzałem. No niestety. Wolf padł. Niestety Wolf padł. Już mam dwóch ludzi zranionych. Julka i Wolf. Cholera, Dandys ma możliwość uzdrowienia. Ale najpierw trzeba było się pozbyć tego gościa.
Time to meet your maker.
Ładnie. Oraz nadzwyczajny strzał 80% w tego gostka. Można z przycelowaniem sobie spokojnie zrobić.
Nothing personal.
Świetnie, zdechło. Julka.
Blaze it.
<clears throat> Julka, która widzi jednego faceta. Z chęcią bym się, Julciu, tobą schował przed nim i wykorzystał teraz możliwość strzelania, bądź przestraszyć go. On ma mnóstwo odwagi i opóźnić go jeszcze. Pysznie. Jeszcze możesz, Julciu, strzelić tak słabieńko, słabieńko. Może wejdzie, ale wątpię.
Baby's a bear cat.
Vincenzo. Nie, Dandys. Dandys. Ty lecisz po... Tak, po notatki.
All right, let's go.
Vincenzo. Ty widzisz jednego i możesz w sumie w niego strzelać po podbiegnięciu leciutkim do przodu. Zostało ci 7 punktów ruchu. H. No nie wykorzystasz ich, sorki. I masz 72%. Gość oberwał.
I pudło.
Blaze it.
A, Julciu. No nie dobiegniesz niestety. Musisz stąd walić. Ładnie weszło. <clears throat>
I'm just too ritzy to die.
Nie przejmuj się, chłopie. Zdobyliśmy jeden dokument i teraz biegną... Jezu, jak ja mówię. Należy biegnąć do drugiego pomieszczenia po następną porcję informacji, którą trzeba zniszczyć.
Vigilant.
Informacji o nas. No właśnie, Julciu, czy ty możesz zniszczyć tego kwiatka? Nie możesz. Szkoda, przydałoby się. Ale oberwał od ciebie już po raz drugi. Może nie będzie takiej tragedii. Vincenzo. Błagam, wykończ tego koleżkę. 69% na niego. I nawet z przycelowaniem ci dam możliwość. 94.
Nothing personal.
Elegancko. Zdechło. Wszyscy wrogowie nie żyją. Zwyciężam. Okej. Czyli co otrzymał? Maksymalny poziom zdrowia obniżony o 10%. Nie ma takiej tragedii. I tak, Vincenzo, 5 zabójstw, 450 damage'u, nieźle. 0 zabójstw Wolf, 171 damage'u. Julka, 3 zabójstwa, 370 coś damage'u. Krytyk 1 wszedł. Dandys 0 zabójstw, 104 damage'u. Za to dokumenty zdobywał. Dobrze, okej. I to wystarczy już na ten odcinek jednoznacznie, ludzie, bo...
Boss, didn't you find it weird that no one said anything about the business with Louis at Virginia Avenue?
Aha, szczur.
I just found out feds have an eyewitness and are keeping him safe in the Marlboro Blenheim Hotel.
Szefie, nie uważasz, że to dziwne, że nikt słowem nie wspomniał o interesach prowadzonych z Louisem na Virginia Avenue? Właśnie odkryłem dlaczego. Federalni mają świadka, którego trzymają w hotelu Marlborough. Nie wiem, co robić, szefie. To daje federalnym dość dowodów, by cię wsadzić. Jedyne, co możemy zrobić, to zaatakować i się modlić. <laughs> Albo zaatakować, albo się modlić, chłopie. Jedno z dwóch. Okej, w każdym razie, ludzie, dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku przy ataku na motel. A do tego momentu ja niestety się z wami pożegnam. Dzięki za oglądanie, cześć, czołem.